Przede wszystkim transparentność, no to, o czym dzisiaj żeśmy rozmawiali, a więc zgoda na to, żeby wszelkie kontakty z, firmi, z firmami farmaceutycznymi lekarze ujawniali. Ja myślę, że trzeba dokonać pewnego przełomu mentalnego, to znaczy dzisiaj konflikt interesów kojarzy się z czymś złym. Natomiast jest, nie jest to nic złego. Konflikt interesów jest zły, jeżeli jest nieujawniony. Natomiast jeżeli ktoś pracuje z firmą farmaceutyczną, czy z różnymi firmami farmaceutycznymi, to tak na dobrą sprawę nie ma się czego wstydzić, bo są to zazwyczaj najlepsi fachowcy, to są najlepsi naukowcy, to są najlepsi ludzie medycyny, więc, więc trzeba to ujawnić. I w tym momencie, jeżeli pacjent i wszyscy wiedzą, że dany lekarz, czy dany profesor, czy dany szef kliniki uczestniczy w takich badaniach, to mogą również no, obiektywnie spojrzeć na to, w jaki sposób on się zachowuje w procesie, w procesie leczenia. Zresztą Kodeks etyki lekarskiej, który jedenaście lat temu został w Toruniu uchwalony, zawiera cały rozdział drugi A, który w kilkunastu paragrafach mówi o tym, jak lekarze się właśnie mają zachowywać. Czyli no, wprowadzanie dzisiaj tego kodeksu przejrzystości, o którym rozmawialiśmy i który jest inicjatywą Infarmy, czy może szerszej tych ugrupowań europejskich producentów innowacyjnych leków, i nie jest jakby czymś zupełnie nowym dla środowiska lekarskiego, natomiast jest taką oddolną inicjatywą i dlatego jest bardzo, bardzo wartościowa. To nie jest przymus, to nie jest ustawa, to nie jest rozporządzenie ministra. To jest coś, co środowisko lekarskie chce, lekarskie w porozumieniu z farmaceutycznym chce zrobić samemu.